Harpun? Ten harpun chyba czeka tylko. O! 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 Jestem God of Holes. Jestem bogiem dziur.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mateusz z tej strony i znowu, patrzcie, Happy Wheelsy. Zobaczymy, co, co dzisiaj będzie fajnego. Może coś jest nowszego, czego wczoraj nie było. Rope Swing, o, Rope Swing Red, tego nie było. To jest, zobaczcie, widzicie tę datę? To jest wczorajsza, na pewno wczoraj nie graliśmy, więc uwaga, sprawdzanko. Jap. Husia. Puch, pściuch, puch, puch. Dobra, dobrze. Chwilę spojrzałem, bo nie wiedziałem, czy włączyłem nagrywanie, ale jest włączone, nie martwcie się. Jakby nie było, to byście nie wiedzieli, ja bym wiedział, więc o nie! Nie spodziewawszy się tego, więc teraz zrobimy to lepiej. Husia! Teraz będzie profeska. Zamierzam to zrobić jak szef. Um, no i zobaczycie sami. Zobaczycie sami. To trzeba od razu się wybić praktycznie teraz. Tak jest. O nie, jak złamałem nogę? Oj, ledwo co ja chyba to dotknę. Holender. Go, mam to kliknąć? Dobrze. I nie no, siwy dym, no. Teraz, teraz, teraz. Mamy to. Nie no, Boże. Widzicie to? Czujecie to? Ja to czuję. Czuję zwycięstwo. Eee, I hopsasa. Oj, nie, dobra. Wydawało się to dosyć nietęgie, ale jednak jest całkiem, całkiem tęgie. Oj, teraz to ja tam chyba nie dosięgnę. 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 O Boże, jestem tragiczny. Houston, mamy problem. Muszę się przekręcić. Dawaj. Super. I teraz odbitka. I na robaczka. Na robaczka. I robaczek. Gotowe, gotowe, gotowe. Złapane. Oj, mój Boże. Dobra, udało się. Uf, uf, uf. Stay like this. Okej. Udało się. Udało się. Dobrze, chyba mamy to. Zamieniłem się w żółwika. Robimy fikołasy. Mamy to. Mamy to. Jest, udało się. No nie ma opcji. Już teraz jak to przegram... O, wygrałem, wygrałem. Życzę mi miłego dnia. Też wam życzę miłego dnia. Yy, będzie dobrze. Patrzcie, patrzcie na to. Wiktory. sześćdziesiąt pięć sekund, chyba rekord yy, świata. No ale wczoraj, jak wiadomo, ten Sword Throw rzucił mi się w oczy. Ale dopiero dzisiaj na niego mam chętkę. Patrzcie, jak to robimy, jak szefostwo. Od razu. Dwa miecze użyte, ale też dwa zostały frajery tutaj zdjęte. Yy, jeden z nich był mój wujek i kuzyn. Taka ciekawostka. I teraz święty Mikołaj zgarnie trzech. Perfekto. Yy, I Your Friend of Childhood. W ogóle czekajcie, czemu my wszystkich ich tutaj chcemy się pozbyć? Oj, mieczyk troszkę odleciał. Yy, oj, zasłużyłem. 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 Szybka piła. Rekord Polski teraz będzie. I haps. Nie. Uf, uf. I haps. Nie no. To Boże, jak ty rzucasz to? O, dobra. San... Nie no, Santa Clausie.
Za daleko? Dobra, idealnie. Idealnie, teraz muszę zepchnąć dziada. Nie zepchnąłem. Dobra, ustalmy, że to jest świat, w którym yy, nie widzieliście poprzednich tych prób i to jest moja pierwsza... Dobra, nie. To jest moja pierwsza próba, nie? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Czemu wkurzają mnie te wybuchy, jeżeli mam być szczery z wami? No, no poleć! Santa Clausie, poleć! Dziękuję, dziękuję. I teraz mamy trzy szanse. Troszkę mniej, bo tych mieczy pogubiłem. Uff, uff, uff. Cztery stickman? Czy to chodzi o stickmana? Dobra, wybieramy jeden, dwa, trzy, cztery czy trzy? Co mam zrobić? Jeden. Dobra, spróbuję... Nie, inaczej. Spróbuję go złapać i rzucić nim. Plus jeden, plus jeden, ja! Plus cztery. After zabicie czterech nie, nie, niewinnych nie zdążyłem czytać. O co tu chodziło? <laughs> Bottle flip insane, okej. Zobaczymy, czy insane. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Newborn Yeet. Nie wiem, czy to dobrze. Ustalmy, że całkiem. Ty, impossible takie po wlewie. Gdzie tutaj się klika? Chodźcie, buteleczki. I hapsasa. No ej, Dorito. Uspokój się. Dobra. Coś fajnego, coś fajnego. A, o, o, super. Super. Tak się cieszę, takie tutaj reakcje z siebie wydaje i dźwięki. Znaczy reakcje z siebie nie wydają, ale dźwięki się... Kurde. Dźwięki z siebie wydałem. O! I to wszystko na nic. To wszystko na nic. Dobra, biorę od razu wszystkie butelki i robię potrójny rzut śmierci. Hopsasa. Harpun? Ten harpun chyba czeka tylko. O! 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 Jestem God of Holes. Jestem bogiem dziur. Właśnie tak, czekajcie, poczekaj. Pro! Ale ja jeszcze nie chciałem skończyć. Nie chciałem skończyć. Teraz skończę, jak ja powiem, że skończyłem. Patrzcie na to, ale <laughs> superowe to było. Dobra robota, Mateusz. Świetnie ci idzie. Nice. Jak do tego doszło? Nie wiem. Unlock backside. O! Cox. Dude, have this win for fuck's sake. Ale dlaczego mi dajecie wina za wszystko, kiedy ja chciałem zwyciężyć elegancko, a to było bardzo nieeleganckie. This level took two days to make. Przez dwa dni wrzepiałem się w ten czerwony, oczojebny kolor. Współczuję. No. Mogłem się nie wyśmiewać. Tak to widzicie, co się stało. O, umarłem po raz kolejny. Dobra, pełna powaga. Rzucam od razu na wina i siema. Okej. Okay. <laughs> Mini Spikefall?
Secret win here, ja im nie ufam. O, faktycznie on jest mini. Myślałem, że jest mniej mini niż mi się wydawało. Jezu, teraz nie dość, że przed chwilą był czerwony, to teraz taki niebieski. Jezu, oczy mi wybuchną. Dobra, sprawdźmy ten secret win. Oszukał mnie, widzicie? Was też oszukał. Czujecie się oszukani? Ja się czuję. Ale zobaczymy. Ja wierzę, że jestem w stanie zrobić to tak, że tam wyskoczę. Zrobimy tak. Fuck, źle to zrobiłem. Patrzcie, zrobiłem tak. Inaczej. Muszę to zrobić mądrze. Mam, mam plan. Przytrzymam się ściany. Patrzcie, lecę od razu do tyłu i trzymam się ściany. To tam powybucha sobie. I gitara. Jest secret win. Ja się teraz doczłapię tam. He? Proszę o ocenkę. Albo inaczej. Wrócimy na Segwaya. To będzie dopiero hit. Takich trików to jeszcze pewnie nie widzieliście w Happy Wheelsach. Dobra, już trzy razy bym tam doszedł. Ale nie, musiałem sobie wymyślić, że wejdę na Segwaya. Nie wejdę na Segwaya i dajcie mi z tym spokój. Tak kwasy będę miał jutro normalnie w rękach od klikania tych przycisków. No przecież ja to rok już robię. Ale nieważne. Udajmy, że, że to się nie dzieje. O! Secret win. Secret win. Dajcie mi to. Żal. Crazy Mountain Fall. Crazy Mountain Fall. No to ty, ty, tym sprawdzimy. Fastest replay gets. Dobra, nie interesujesz mnie, wariacie. Spadamy po prostu z góry. To jest nasze zadanie. Wow, tutaj są jakieś potężne, kurde, wyboje. Oj. Zmieniam zdanie. Zmieniam zdanie. To jest dla rowerzysty. To jest dla rowerzysty. Oj! Ostatnia próba tutaj pałkarza. Lecimy, lecimy. Musimy być szybsi. Szybsi niż spadające kamienie. O Jezus. Wyobraźcie sobie w rzeczywistości. Lecicie. O. Super. O, wygrałem. Liczy się. Lecicie sobie na rowerze, spadacie z góry, nie? I nagle kamień leci. Walicie w niego rowerem, bo jesteście ludzikami dwa D i wam się łamie kręgosłup i wszystko. I to byłoby niezbyt przyjemne, mi się wydaje. Ale wiecie, co jest przyjemne? Yy, to, że się ten odcinek kończy? Hmm. No niech będzie. To, że ten odcinek się kończy i ja wam bardzo dziękuję i widzimy się jutro. Pa!